Znowu idę spać, odliczam na palcach, co chcę jeszcze zrobić w życiu. Do życia podchodzę jak dzieciak, ale chcę to zmienić, mamo. Może zmieni mi się wizja i będę królem świata. Może wszystko stracę i przegram i na ulicy wyląduję sam. Deszcz pada, dalej słyszę, jak mówią o niej, o mama. Co mam zrobić, co mam zrobić, o mamo? Naucz mnie życia od nowa, naucz oddychać od nowa, bo ludzie tyle pokazali, że boli głowa. Miałem być dobry chłopak, miałem być życzliwy kurwa. Znowu dostaję noża, nie wiem, czy znowu zaufam. I przez świat 16 lat, wszystko na opak, wszystko na opak. Miałem być dobry chłopak. Ej, znowu idę spać, liczam na palcach, co chcę jeszcze zrobić w życiu. Do życia podchodzę jak dzieciak, ale chcę to zmienić, mamo. Może zmieni mnie wizja i będę królem świata. Może wszystko stracę i przegram i na ulicy wyląduję sam. Deszcz pada, dalej słyszę, jak mówią o niej. O mama, co mam zrobić? Co mam zrobić, o mama? Naucz mnie życia od nowa, naucz oddychać od nowa, bo ludzie tyle pokazali, że boli głowa. Miałem być dobry chłopak, miałem być życzliwy kurwa. Znów dostaję noża, nie wiem, czy znowu zaufam. Idę przez świat, 16 lat, wszystko na opak, wszystko na opak. Mam na ciele rany, które nigdy się nie zagoją, ale one mnie nauczyły sporo. Dostałem w pysk, bardzo bolało, ale teraz jestem przygotowany na kolejny, mamo. Znowu idę spać, odliczam na palcach, co chcę jeszcze zrobić w życiu. Do życia podchodzę jak dzieciak, ale chcę to zmienić, mamo. Tylko daj mi trochę czasu. Uczyłaś mnie zawsze, że respekt mam mieć i go będę miał. Tylko wytłumacz mi jedno, dlaczego łamie serca, dlaczego smutek jest cały czas. Kapie, kapie, łzy, ból cały czas. Czasami ludzie ranią, dają mi w kość.